Chill.
With us, then we will kill you.
Co jest, kurwa?
Kurwa, Janek. Pierwsze z wrażenia.
Ja idę w chuj stąd. Power, ja już wiem, gdzie strzelam, kurwa. Nie, no nie. Kurwa. Zajebie to. Ała!
Oj.
Kurwa. O ty chamie jebany. Kurwa.
Then we come to see you. Dark
Gdzie jesteś, chamie ty?
to play. If you don't play with, then we will kill you.
O Jezus. Matko kochana. Tu, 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 tu. Skurwę synie ty. Kurwa.
Kurwa, Janek, broń mnie.
Ej!
O chuj. Power, idę, idę, idę.
<laughs>
Idę. O Jezus.
Ale gdzie Maryjka?
Łe matko. Dostał.
Dostał. Dobijam, kurwa.
Łe, łe. Nie, Power to jest bez sensu, kurwa. Hello, ghost. My name is Janek Piściela.
Hello,
This is my kolega Max Po... Co jest, kurwa?
Oś, kurwa!
Co jest? Ty, kurwa, chamie jebany. Jak śpisz, to śpi, a nie mi po mnie, kurwa, chodzisz, chamie, zajebany.
Spokojnie, każdy demon został skrzywdzony.
Drzwi się otwierają.
Może spróbujemy jakoś porozmawiać. Co ci zrobili?
Jest koniec świata teraz. Koniec świata jest. O Jezus.
Au! No nie wstawaj.
Kurwa mać, ja nie chciałem.
Który mi ruszył Maryjkę?
Ja nie chciałem.
Duch! Duch!
Pomóż.
Kurwa, ja otwiera te drzwi jebany, no.
Ej, chłopaki, ale myślę,
Ała.
Ej, to ja!
O Jezus.
O Janek, kurwa!
że strzelanie do ducha nic nam nie da.
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj. O chuj.
Janek, widziałeś go? No, kurwa, plecy.
Ja jestem jebnięty, kurwa, czy kto?
Rękę, kurwa, wciągnął nachy do góry i...
Ci cycki pokazał, czy co?
Nie, no kurwa, wszedł tu i zniknął.
<gasps> O chuj!
O kurwa! To może ja jadę na drugie piętro, wiesz? Trzymaj się, Janek.
Jak przyjebie... Power!
No.
Jezu, tam następny duch idzie!
Co wy kurwa tu robicie?
Jedziemy też!
Dawaj, jedziemy.
Power! Power!
To co? Na to samo piętro?
Mhm,
Które piętro?
Power!
Na dwójeczkę może być, na dwójeczkę może być.
Ja pierdolę!
Dwójeczka. Jak w pracy u pani tutaj? Panie ochroniarz Alex, you good?
Jak w pracy u pani, chuj! Kurwa!
Ała!
Chamie jebany!
Gruby.
Nie strzelajcie do mnie i tak już nie mam mózgu.
A to ta...
O kurwa! Janek! Janek chyba mnie nie widzi.
Janek chyba mnie nie widzi. Kurwa. Ja pierdolę.